To jest podróżnik, bardzo ładnie jest nazwany, do podróżowania od miejsca do miejsca i opisujemy miejsca tak interesujące i w zasadzie nieczęsto goszczące na łamach prasy czy w telewizji, że naprawdę warto zawitać.
Sam Szlak Świętej Warmii, poprzednie tomy pokazywały raczej miejsca, które zachęcaliśmy, czy to sakralne, czy to właśnie muzealne, do odwiedzenia. A tutaj jednak pokazujemy też ludzi. Ludzi, pokazujemy też wydarzenia, jakie są na Warmii, jaka jest kultura, czy kulinaria, czy właśnie gwara warmińska. Trochę o osobach historycznych, czyli akurat tu Napoleon. Też jest i o Koperniku, jest o Ignacym Krasickim.
Pan Wojtek Szalkiewicz, który mnie zaprosił do pisania, wyznaczył tematy i zostawił mi wolną rękę. W ramach tych tematów to już potem pisałam no to, co uważałam. Pan Wojtek przycinał, wstawiał swoje rzeczy. Na przykład mnie nie za bardzo armia Napoleona kręciła, że tak powiem kolokwialnie. Te wszystkie potyczki, tyraliery, szańce, mnie to nie za bardzo. I pan Wojtek to tak sprowadził do tego pionu, że tak powiem, widać od razu pióro spod Marsa, tak, i pióro spod Wenus. No tak już jest z nami, kobieta i mężczyzna, tak musiało być. Powiem, że bardzo przyjemnie mi się pisało o kuchni, aczkolwiek ze mnie kucharka żadna, no ale to jest tak sympatyczny, prawda, rozdział Santa Piwa, prawda, Santa Piwa to jest, wszyscy znamy historię, ale po naszemu tak mówiono, no. Co napisał Wojciech Kętrzyński, nasz najsłynniejszy historyk, na przykład o wódce. Ach, moi panowie, goście, na gorzałkę się nie złoście, bo ona jest dobrej woli, choć i ojca zrzuca z roli i na syna się też grozi, bo ją czysto z miasta wozi. No i oczywiście kończę ten rozdział na tabace, no bo to było najważniejsza wśród warmiaków i nie tylko używka. Warto zajrzeć, bo na przykład są opisane potrawy, jakie jadano u biskupa Krasickiego i są potrawy, jakie jadano w wiejskiej chałupie. Także myślę, że to zainteresuje kobiety. No oczywiście, co mi jeszcze bardzo Nowowiejski mi leżał na sercu, bo wiadomo, że to jest ważna postać, ale muszę Państwu powiedzieć, że równie ważna jak Nowowiejski, no on się bardzo mocno w plebiscyt zaangażował, jest jeszcze, proszę Państwa, jego brat Fryderyk, ksiądz Fryderyk. On przecież jak wyjechał stąd, był na Sorbonie nawet profesorem i też był bardzo zaangażowany w plebiscyt i na przykład Żeromski to o nim pisał w swojej książce, o Fryderyku Nowowiejskim. Także to myślę, że takie żeśmy smaczki powyciągali, które Zainteresują nie tylko dziennikarzy, ale również i innych czytelników.
Jako wydawca muszę przeprosić czytelników, że na przykład drugi, poprzedni tom Okolice Świętej Warmii już nie jest dostępny, nakład się wyczerpał, ale obiecujemy, że jeszcze tego lata wznowimy to wydanie, a dzisiaj inaugurujemy wspaniałą trzecią część tej Biblioteczki Świętej Warmii. Naprawdę warto mieć te książki. Można je kupić w księgarniach internetowych już za 2 dni na terenie całego kraju, ale także w księgarniach, nazwijmy to analogowych, tutaj na Warmii. Zapraszam serdecznie.
Za Szlak Świętej Warmii dostaliśmy nagrodę PR-u właśnie w tym roku, którą odbierałam w Wałbrzychu. I bardzo zostały docenione nasze właśnie działania takie promocyjne, informujące, zachęcające turystę, mieszkańca do sięgnięcia czy po publikację, czy w ogóle skorzystania z samego szlaku. A kolejne wydawnictwa to są Żydzi na Warmii i tutaj akurat dotyczy to też naszej synagogi w Barczewie, od której od roku jesteśmy właścicielem. W ostatnim czasie nam się udało pozyskać 1 000 000 złotych na renowację tej synagogi, więc będą trwały prace. No i dlatego tak dużo robimy, dużo o tym mówimy, angażujemy się, pracujemy, co przynosi, widać, efekty wymierne.